No to chyba tak, zgadzamy się? Prosimy tutaj panią Marysię, która każdego roku zaskakuje. Tak. Każdego roku inna.
Coś ręce drżą.
No nie, bo to przecież...
Palma drży.
Proszę, to jest tutaj oryginalna. Gratulujemy. Proszę. To taki, taki na, na czasie prezent, bo za dwa tygodnie papież nasz za, będzie świętym już. No i tu państwa roku Sebastiana, tyś robił to? To gratuluję. Pomagałeś, tak? Proszę bardzo. Teraz drugie miejsce, też za oryginalność artystyczną. Tu jest taka ciekawa palma.
Jeśli chodzi o materiał, z którego wykonano.
Materiał takiego jeszcześmy nie widzieli. Proszę. Bardzo, bardzo taka naprawdę pomysłowa. Gąbka.
Z fotelu nowego samochodu taty, tak? Wyciągłeś z fotela?
I ze skóry, tak, ze skóry, dobrze. Proszę bardzo taką nagrodę.
Tak, całe auto poszło.
I prosimy tutaj Państwa Lelakowskich, widzę, że taka rzeczywiście chyba najwyższa. Ewa.
Najżywsza chyba.
Tak. Ewa zaskakuje tak samo. O, niech mama pomoże. Gratulujemy, Ewa. Proszę bardzo, tu ładnie do zdjęcia. Proszę bardzo. Trzecie, też dwie nagrody. Jedna to taka, tu widzę, którą to chcą Paweł to
Może
Dobrze, proszę.
Ta, taki koloryt dobrana taka szare materiały.
Proszę bardzo. Ania Macieja, tu widzę, moja uczennica z mamą. Proszę też zdjęcie piękne. I jeszcze jedna trzecia, to też. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Jak masz na imię?
To też będzie dwie, trzy trzecie.
Jak masz, jak masz na imię? Kamil, Kamil, bo ty masz takie kolory piękne.
Proszę.
Dlatego.
Proszę. Oj, poleciała. Ja też nie utrzymam. Zobacz sam ładnie.
Pomóż, bracie.
Pomóż.
Big brother.
Poprosimy tak samo tutaj. Zuzia. Proszę też ładnie nagroda.
Anioł Stróż i różaniec z Ziemi Świętej, z Jerozolimy. O.
Jeszcze chwileczkę, jeszcze chwileczkę, jeszcze jeszcze.
Jeszcze, jeszcze, popatrz tu, żeby ci było widać ładnie.
No właśnie, mnie widać było. Dobra, dziękuję.
Nie? No i prosimy te tradycyjne tutaj już, kto tu jeszcze? Kamil jest tak samo, bardzo proszę. Ojciec Pio, taki obrazeczek i taki różaniec z oliwki. Dobrze. I prosimy te dzieciątka wszystkie już z tymi oryginalnymi palmami.
No tam jeszcze.
Co? A tam z tyłu?
No, mają jedną palmę na pięć osób, to chyba nie.
Proszę bardzo. O, proszę. Jeszcze bo tak jedna. Proszę. Tak samo prosimy Julka. Proszę. Różaniec. Proszę. Prosimy po kolei tutaj, to jeszcze. To jeszcze taką ma ładną palmę. Proszę tutaj. Chodź. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Bądź.
Tak, tak, te, te pierwsze nagrody, drugie. Patrzcie tam ładnie, patrzcie, nie zasłabiajcie twarzy. O.